Siema, generalnie jeszcze tak przed chwilą, no to już standardowo jest nowy film na kanale Weziv Vlog, także zapraszam na niego, ponieważ tam między innymi urbex opuszczonej fabryki, no i oczywiście rowerki, dlatego myślę, że mega warto obejrzeć ten film, naprawdę jest on epicki i mi się osobiście mega podoba, wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych filmów, jaki kiedykolwiek zrobiłem, także zapraszam, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, no i zasubskrybujcie od razu kanał Weziv Vlog. Ponadto zostawcie subskrypcję na tym kanale, użyjcie mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, jeśli chcecie mnie wesprzeć. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i każdy komentarz o treści telefon serduszkuje, także piszcie w komentarzu telefon, a ja wam przypinam serduszko. Ponadto jeszcze chciałem wam tylko powiedzieć, że aż 70% osób, która ogląda ten kanał, nie subskrybuje tego kanału, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. A w dzisiejszym filmie o wycieku grafiki, która zapowiada sezon 7, czyli taki jakby trailer, taki teaser. Troszeczkę oczywiście o stylach, jakie będą w karnecie bojowym, właściwie no to jakie będą miały skinki w karnecie bojowym style, no i troszeczkę o nowym zwiastunie Fortnite sezon 7. Także myślę, że naprawdę mega fajny odcinek, także zapraszam do oglądania. Na moment nagrywania tego filmu do końca sezonu pozostały 3 dni, jak wy to widzicie, no to pewnie został jakiś jeden dzień, coś takiego. No i generalnie w związku z tym, oczywiście w grze pojawiają się mnóstwo zapowiedzi, no i różne tego typu rzeczy. No i same kręgi w zbożu, czy jakieś tajemnicze grafiki się pojawiają, no i Epic naprawdę daje duże podpowiedzi odnośnie motywu kolejnego sezonu. No i generalnie nie wiem, czy pamiętacie, ale jeśli ktoś śledzi Fortnite'a troszeczkę dłużej, no to wie, że no co najmniej jedna firma musi raz coś zrobić takiego, że pojawi się grafika przedwcześnie Fortnite'a kolejnego sezonu. No i zazwyczaj na przykład PlayStation opublikowało za szybko grafikę, czy Xbox, czy oczywiście Nintendo, po prostu jakaś firma zazwyczaj za szybko publikowała grafikę. No i Nintendo tym razem no jednak nie zapomniało i po prostu przedwcześnie nam zlikowało grafikę, także co, no myślę, że naprawdę mega fajne jest to, że po prostu takie coś jest w Fortnite. No i szczerze, no ja normalnie nawet nie byłem zaskoczony, w sensie tak sobie patrzę, no i nagle Nintendo publikuje grafikę. No i tak myślę, no kto by się spodziewał? W sensie zawsze przypadkiem jakaś firma musi po prostu coś zlikować. I serio się teraz zastanawiam, czy to jest na przykład takie prawdziwe, czy Epic już to robi jako zaplanowane, jako kolejną zapowiedź, czy nie wiem. No bo no generalnie to już jest jakaś tradycja od parunastu sezonów chyba nawet. No ale do rzeczy, sama grafika wygląda tak, no i nie jest to oczywiście oficjalny zwiastun, czyli no po prostu jest to coś zlikowanego. No i widzimy tutaj takie zielone tło, no i busa bojowego, no i napis Fortnite, także Za dużo nie można z tego wywnioskować, jednak na przykład mi zielony kolor przynajmniej osobiście się kojarzy z kosmitami, także wydaje mi się, że to może być lekka zapowiedź co do kosmitów w Fortnite, chociaż w sumie oni są i tak już potwierdzeni praktycznie na 100%, ponieważ wszystko wskazuje na nich właśnie. Także myślę, że no to jest po prostu takie upewnienie nas w tym, że w kolejnym sezonie będą kosmici. Także myślę, że możemy już przejść oczywiście do kolejnego newsa, a ten news wydaje mi się, że naprawdę jest mega, mega fajny, no i w sumie dużo się dowiedzieliśmy na temat tego sezonu dzięki niemu. Leakerzy ostatnio mega intensywnie pracują nad uzyskaniem jakichkolwiek informacji na temat nowego sezonu, no i w sumie jest to logiczne, ponieważ no nowy sezon już za moment. No i generalnie właśnie leakerzy mega, mega intensywnie pracują nad tym, aby uzyskać jak najwięcej informacji na temat tego kolejnego sezonu. Obecnie nie wiemy za bardzo, jak skiny same w sobie będą się prezentować, ale Hypex dał nam poszlakę na temat ich specjalnych stylów, no i wszystko po prostu dzięki niemu wiemy. A więc w plikach gry znajdują się bowiem dwie rzeczy, które są mega związane z karnetem bojowym. Jedna z tych rzeczy nazywa się Battlestar, a druga to Alien Style, z czego ta druga mega sugeruje nam kosmitów, no i początkowo w sumie nikt tak naprawdę nie wiedział, o co w tym całym chodzi i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, czemu Battlestar, czemu Alien Style, no nie wiadomo, o co chodzi w ogóle, ale tutaj z pomocą przyszedł iFireMonkey, który pokazał nam, że Alien Style to tak naprawdę jest styl w motywach kosmitów, czyli w sumie każdy skin z karnetu będzie mógł być jakby kosmitą, coś takiego. I po prostu jak wiecie, no to pewnie co sezon są dodatkowe style do takich normalnych skinów karnetowych. No i w skinach karnetowych będą takie normalne skiny, no a oczywiście w tych dodatkowych stylach będą po prostu te wersje skinów, tylko że jako kosmici. Także będzie to coś naprawdę, naprawdę mega fajnego. No i oczywiście nie jest to potwierdzone, no bo to jest wyciek, więc no tak średnio cokolwiek można powiedzieć. Jednak myślę, że tak na 90% się to wydarzy, no i będzie to potwierdzone. Także myślę, że mega, mega fajnie. No i dajcie znać, czy wy nie możecie się już doczekać tak samo tego nowego sezonu jak ja, ponieważ szczerze, ja się już tak bardzo nie mogę doczekać. No i na przykład ja się mega zastanawiam, jak będzie wyglądała fabuła w kolejnym sezonie. Ponieważ wiecie, no generalnie tutaj mamy skiny sezonowe, mamy oczywiście tutaj kosmitów, tutaj kolejny wyciek również nam wskazuje na kosmitów, czyli na pewno będą kosmici. No i dlaczego na przykład w tym karnecie najpierw będą normalne skiny, a potem wersje tych skinów tylko jako kosmici? Może będzie jakaś fabuła, wiecie, że kosmici do nas przybywają, zamieniają innych też w kosmitów, czy różne tego typu rzeczy. No nie wiem, naprawdę może być tutaj tyle różnej fabuły, że ja się już nie mogę doczekać. Także dajcie znać w komentarzach, czy wy również też się nie możecie doczekać. No i przejdźmy już oczywiście do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie na moment nagrywania tego odcinka, czyli no po prostu 5 czerwca Epic udostępniło nowy teaser nowego sezonu. No i generalnie no to tutaj mamy to, co mówiłem w sumie niedawno, czyli nowy item, w sensie nową broń i to będzie nowoczesny item. Oprócz tego mamy mleko, no i łypkę.
I łypka to jest prawdopodobnie zawieszka od itemów, czyli na przykład jak macie emeczkę, no to będziecie mogli sobie mieć taką łypkę na tej emeczce, no i coś podobnego jest w CS-ie z tego co wiem. Oprócz tego mamy tą nową broń, czyli no pewnie jest to po prostu coś nowego, coś takiego nowoczesnego. No a mleko no to pewnie to będzie kolejny item taki jak kapusta czy coś takiego, ponieważ wątpię, że będzie coś więcej robiło niż na przykład dawało nam HP albo kewa, no ale możliwe, że coś jeszcze będzie nam dawało. Oprócz tego Epic udostępniło taki tekst, który mniej więcej oznacza coś takiego. Nadzór wyspy pokazuje, że mieszkańcy przestrzegają standardowych praw siły grawitacji. Sugerujemy wdrożenie technologii terenowych, aby temu przeciwdziałać, co idzie w górę. No i to brzmi jak na przykład jakiś komunikat od kosmitów, coś takiego, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, no ale chyba coś w tym rodzaju. Także no to było dosyć sporo informacji na temat sezonu 7, no i mamy na pewno potwierdzonych kosmitów, mamy nowoczesne itemy potwierdzone, mamy potwierdzony nowy rodzaj skina, coś takiego, no czyli oczywiście coś takiego jak ta łypcia. Także naprawdę, naprawdę jest epicko. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam na mój kanał vlogowy, czyli Weziv Vlog, ponieważ jest tam urbex opuszczonej fabryki oraz oczywiście są tam rowerki i różne tego typu fajne rzeczy, także zapraszam, ponieważ no jest to jeden z lepszych filmów, jaki nagrałem, także link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, no i 200 łapek w górę to kolejny odcinek na tamtym kanale. Każdy komentarz o treści telefon serduszkuje, także piszcie w komentarzu telefon, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, no i zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, byłoby mi naprawdę, naprawdę mega, mega miło. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także co, trzymajcie się, no i cześć!